Witamy ze szczytu Smrk w Rychlebskich Górach. Jestem na wypadzie z Łukaszem. Łukasz jest na swoim krosie Eskerze i tutaj mamy ciekawą przeróbkę, która może zainteresować, myślę, wielu z Was, tych z Was, których, którym brakuje przełożenia w G R X-ie, brakuje lekkich przełożeń do jazdy po górach z bagażem. Co my tutaj mieliśmy fabrycznie? Mieliśmy korbę G R X czterdzieści sześć trzydzieści, czyli mamy trzydzieści zębów na najmniejszej zębatce w korbie i mieliśmy kasetę jedenaście trzydzieści cztery, czyli najlżejsze przełożenie mieliśmy trzydzieści do trzydziestu czterech.
jedenaście trzydzieści cztery. Na ostatnich kilku wypadach z ekwipunkiem na takich solidniejszych podjazdach, no to albo musiałem jeździć za kosami, albo po prostu co chwilę robić odpoczynek.
Albo chować bagaż w krzakach.
Albo chować bagaż w krzakach, dokładnie.
Tak jest. Co tutaj zrobiłeś? Wsadziłeś większą kasetę
Roadlink D M.
Roadlink D M.
Tak, ale jednocześnie ja znalazłem opisy, że jest, był używany Goatlink do dziesięciorzędowych i do jedenastorzędowych kaset, bo też są takie produkowane przez tą firmę.
Mhm.
Z, no i wpinany jest, wpinane jest to do haka przerzutki, co wydłuża nam odległość i dzięki temu mieści się tutaj teraz kaseta bez problemu, kaseta jedenaście czterdzieści dwa.
Czyli z trzydzieści trzydzieści cztery zrobiło się przełożenie trzydzieści czterdzieści dwa.
Dokładnie tak, jeździ się teraz komfortowo pod górę.
Wymiana była skomplikowana?
No nie, no po prostu wymiana kasety, odkręcenie dwóch śrub i tyle. No oczywiście jeszcze trzeba było podregulować przerzutkę yy, śrubką yy, B-tension screw.
B-tension screw.
Tak to chyba się nazywa z angielskiego. No i tyle, robota gotowa. Łańcuch wymieniłem jeszcze na, na troszkę dłuższy, ale i tak nadawał się do wymiany.
Czyli bez zmiany przerzutki, która nie obsługiwałaby tak dużej kasety, dokładając tego Roadlinka, drastycznie zwiększyłeś zakres przełożeń do jazdy w górach.
Tak jest. To jest G R X osiemset dziesięć.
Także taki krótki patent, jeśli szukacie sposobu chyba, e, dosyć taniego i nieskomplikowanego, żeby mocno zwiększyć, e, zakres przełożeń w swoim gravelu. Dzięki, a na kanale Bushcraftowy znajdziecie cały film z tego wyjazdu w Jesioniki i Rychlebskie Góry. Do zobaczenia. Cześć.